To poleciał? My polecieliśmy na drzewo. <laughs> Aha, dobra.
Ładny but.
<laughs> Dzięki. Czekoladą na dole, tak?
Tak.
Nie mogę wejść? Ej, nie tu chciałem siedzieć. Czekaj!
No ale nie wsiadaj mi na maskę. Oj, dystrybutory.
<laughs> Kuźwa, przejechałeś po mnie.
Jak to cię przejechałem?
No potrąciłeś w sensie, nie przyjechałeś. Bo ja chciałem...
No to złóż zażalenie na posterunek policji na wyspie Banoi. Obawiam się jednak, że może być trudno. Idę do pani zombie.
Wow!
Czy ty nie patrzysz?
Co? Nie.
Bo miałeś zombiaka pod nogami.
Aha.
Tak jest bezpieczniej.
<laughs> Nie ufasz mi?
Eee,
Serio?
eee, em,
<laughs> Weź to odłóż.
nie. Wybacz. Muszę mieć jak się stąd wydostać.
Jak ty chcesz tam wyjść?
Jeśli mnie nie subujesz, to zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia odnośnie moich filmów, to nie przegapisz żadnego z mojego nowego materiału.
Dzień dobry widzowie, witam serdecznie. Resi się kłania i moi drodzy, zaczynamy kolejny odcinek z gry Dead Island. No i ze mną jest Harry slash zwyciezca.
Nie.
Okaże się dzisiaj, czy zwyciezca, czy zgon.
Bardziej mi powiedział, że prędzej to drugie.
Już się masz? Już jesteś w grze?
Tak, jestem w poczekalni już.
No to... Jak poczekali? Już cię...
A, dobra, bo nie zauważyłem tego. <laughs> Dołączając do sesji gry, przyniesiesz do fabuły? No i czy jestem u ciebie na mapie, czy...
Raczej tak. Widać cię.
Potrzebuję znaleźć jakąś broń.
A nie, jak myślisz, Harry?
Że co?
Przykry los spotkał wyspę Banoi. Nie?
No to troszkę.
Chodź, bo tutaj mam dla ciebie broń.
Jak ja tam wejść na górę?
Po schodach.
A tu są schody, kurwa. No, nie umiem sprintować, kuźwa.
Ja mam do ciebie, zanim dam ci broń, jedno pytanie. Jakim cudem moja postać daje radę chodzić po tej, biegać po tej wyspie w tych butach?
Hmm.
Nie wiem, choć się domyślam.
<laughs> Bra. Bra indeed.
Mam dla ciebie broń. Masz wiosło.
Żegluj, żegluj, tam gdzie Nowa Szkocja.
Łap wiosło.
Serio? <laughs> Wiesz, sobie się będę bronił?
Jak chcesz pięściami na zombiaki, to śmiało.
No nie, no nie, wolę jednak mimo wszystko.
See what you can do.
A bo to napój energetyczny mi regeneruje H P, zapomniałem.
Tak, dobra. Yy, wiecie co? Myślę, że weźmiemy sobie rozpal we mnie ogień.
Siadaj za kółko, ja idę z drugiej strony. E, dzięki.
Mówisz? Nie, nie bierzesz się jako kierowca, nie bierzesz odpowiedzialności za jazdę.
Biorąc pod uwagę, pod uwagę, jak jechałem w Undergroundzie, no to...
Panie ta... Miłego lotu.
To poleciał? No, my polecieliśmy na drzewo. <laughs> O, koledzy.
Przyjechaliśmy tutaj, bo musimy iść na plażę. Zabieram się na plażę, stary.
<laughs> Ja na plaży, plaży mam niedaleko siebie. Znaczy dobra, na pół godziny samochodem.
Bądź ostrożny. Część z nich fejkuje. Nawet takie.
Nie widziałem, gdzie ty kogokolwiek miałeś, ale okej.
E, pokażę ci. Widzisz tego ziombla tutaj?
No tego leżącego, no.
Tak. O, część z nich potrafi fejkować. Nie można im zaufać w stu procentach. Bo oni często fejkują, nie?
Kiberze... Kiberze tak.
To są jak takie pierwsze zombiaki z The Walking Dead albo te z Resident Evil. Że masz takie niby umarłem, ale jednak nie.
Oho, słyszę.
O, uwaga, biegacz!
Ach.
Swędacza... Swędacza się nie bój. Ważny jest on.
Tak czy tak... Tak czy tak wolę z, z dystansu wolić jednak mimo wszystko niż...
Wiesz? To znaczy, inaczej, podam ci taktykę. Zbira musisz tak, patrz. I uciekasz, nie? Bo on robi wtedy swój zamach. Swędacza możesz bić na blisko, nie? Bo, bo masz dość czasu, bo on jest powolny. A biegacz, nie? Jest, y, y, biegacz jest taki, że musi, że nie, że kopniesz go, nie?
Biegnie. <laughs>
Kopniesz go y, i wtedy mu walisz, y, zadając mu, celując w głowę, nie?
Mhm.
No. Także taka jest zasada w kwestii bieg-, biegacza, rozumiesz? A biegacza dość łatwo rozpoznać.
Jak to się kopało?
E, e.
Aha, dobra.
Ładny but.
<laughs> Dzięki. Czekoladą na dole, tak?
Tak, no więc y, takie są zasady na te zombiaki. Oczywiście są jeszcze inne, ale y, najważniejsze są te trzy, no bo one się najczęściej pojawiają.
Mhm.
O, właśnie biegacz biegnie.
Najczęstszy.
Do ciebie, do mnie ciśnie.
Nie, nie do mnie.
Bo widzisz, on jest... On jest słaby, jeśli o to chodzi, nie?
Pozdrawiam.
O.
O, cześć gościu.
To jest szwendacz.
Ładny ten.
No bo on miał dechę.
Dead body. O, koledzy są.
Dobra, ale są zajęci. Nie warto ich ruszać póki co. A nie, musimy tamtędy iść. A, to biegacz! I na ciebie się sfokusował. Kopnij go!
Masz skopę. Czemu się, czemu się turlasz?
I teraz. Widzisz? Widzisz? Bo szwendacza łatwo powalić, nie? Jego nawet powalisz zwykłym y, uderzeniem, nie?
Kopnięciem.
Kopnięciem, uderzeniem jego powalisz ogólnie, nie? Biegacza musisz najpierw kopnąć, potem y, y, tego. Czekaj.
Żeby, żeby dostał pokochony. <laughs>
E, nie wstaną tylko te zombiaki, które one jedzą. Rozumiesz? Jeśli one kogoś jedzą, to znaczy, że to coś już nie wstanie. To jest martwe na zawsze, nie? O, o! O, o!
Biegasz?
Na mnie.
Nie.
Na mnie się zreloadował. O, dzięki.
Masz skopa.
O.
Powstrzymam się od skomentowania tego w głupi sposób, ale okej.
O rany! Jak brutalnie go wykończy, ją wykończyłem, patrz.
Okay. Uuu, headshot. Oho.
Uwaga.
Za pięćdziesiąt dwa dostał. O, aktualizacja stanu wyzwania.
O, masz broń, broń.
Gdzie? Aha, tu.
No, masz. O nie!
Co?
Dwa kolejne biegacze.
A!
Dziękujemy.
Jak tu się wchodziło w inwentarz?
Czekaj, nie ruszaj się.
I, jest ja.
Uważaj na butlę z gazem.
Aha.
Widzisz, bo tu masz butlę z gazem.
Widzę. Oj.
Mogę spróbować w nich rzucić.
Nie, zostaw.
Nie tam.
No na razie. A masz skopa w dupę. Dostałem achievement.
Pamiętaj, aby y, ulepszać też sobie broń. To też jest bardzo ważne.
Właśnie.
Bo widzisz, ja ulepszyłem ten klucz francuski i widzisz, co się stało, nie?
No właśnie, e, tak jak w Dying Light, zombiaki nie są odporne na wodę.
No.
Co za tym idzie, e, łatwo je zabić utopieniem. Biegacz!
Jakby byłem w tabulatorze. Gdzie ty jesteś? Tam. Jak skopa. <laughs> Jak Fiona kuźwa zrobiłeś.
O nie, to może być zbir.
Tamten?
Tak, to zbir!
Jesteś na zasadzie tego bossa w Deforestie, nie? Znaczy tego ich szefa.
To jest coś na zasadzie tego, że nie ruszaj tego, bo on jest za mocny. Uważaj!
Masz skopa. O ty, o, o. Low H P. Potrzebuję wziąć jakieś... Dobra, mam wiosło. Eee. Trafiłem go?
No jak?
A, nie potrzebuję tego.
Wezmę. Bo ja też muszę się regenerować. Bo ja tutaj odwalam czarną robotę.
A, tak to się rzucało.
Dzięki. Też masz tutaj jeszcze jedną broń.
No, wtedy...
Ja mam ich pełno. Ale widzisz, normalnie na jedną osobę ta misja byłaby trudna i faktycznie byłyby to cztery czaszki albo pięć, nie?
No właśnie.
Ale na dwie osoby to jest y, proste. Tak. Biegacz.
Żyje?
Tak. Już nie.
Uhu, bringing the wood. Masz kopa.
Baterie.
W dupę. <laughs>
Chcesz prowadzić?
Lepiej nie. Nie mogę wziąć.
Aha, to jest... A, to jest zadanie stąd.
Na mojej perspektywie byś to zobaczył.
Hmm, no wiem.
Gdzie poszedłeś? Nie, znikłeś mi. A, przez te drzwi, tak?
Dobra. Oddałem questa. Masz tutaj broń. Dobrze, czekaj, teraz wezmę nam kolejną misję. Tu masz warsztat. Jeśli zdobędziesz y, y, te wszystkie druty, nie druty, nie?
Ej.
To możesz y, na takim warsztacie naprawić albo ulepszyć sobie broń, nie?
Do naprawy potrzebujesz y, kasy.
Dolary, wiem.
Do naprawy potrzebujesz kasy, a do, na, a do tego. A do ulepszenia części. I kasy przy okazji. Z prochu powstałeś. Dobra, zróbmy to.
A, a jak? Nie mogę wejść? Ej, nie tu chciałem siedzieć. Czekaj!
No ale nie wsiadaj mi na maskę.
Dlaczego nie?
Nie, musiał, bo by zginął. Dobra. Ustaw go może tak, żebyśmy mogli wyjechać. Zawrócę go, nawrócę go tak, żeby mógł, można było łatwo wyjechać.
No.
Oj, dystrybutory.
Kuźwa, przejechałeś po mnie.
Jak to cię przejechałem?
No potrąciłeś w sensie, nie przejechałeś. Bo ja chciałem...
No to złóż zażalenie na posterunek policji na wyspie Banoi. Obawiam się jednak, że może być trudno.
Nie jestem konfidentem.
Dobra, mamy już naszą misję.
Come on, quick!
Puść mnie.
What, you want gas? Sorry, the pumps ain't working. Power's out and the generator's in the warehouse next door. Unfortunately, the front entrance is blocked. Yeah, maybe there's another way in. Hey, try the roof. That might work. Head out the back so they don't see you, and take some canisters with you. Yo, once you get in, turn on the power and refuel those canisters. Now that we're here, we're not moving anywhere. It's too friggin' dangerous out there.
Idziemy?
Tak. Jump.
Dobry, dostałem Jolkę?
That's it!
Złamanie dostał.
Biedaczek. Może zanim zrobisz to, to zauważ, że mamy iść dachami.
A, trochę za późno wyszedłem, byłem w ramo. Jak ja mam tu wejść?
Drabiną.
No wiem, ale nie, nie umiałem użyć drabiny przez chwilę.
Co?
No to co słyszałeś, nie umiałem użyć drabiny przez chwilę. Okej, nie to.
Zombiaki.
Złazić tam do ciebie?
Tak? Popatrz sobie.
O, dzień dobry.
Idę do pani zombie.
Wow! Kurde, low H P.
No,
Masz. Pomogłem ci.
dzięki. Ruszę tu.
Tu masz broń.
Mamy sporo broni w tym wieku.
Wierz mi, że...
Idziemy? Zobaczę tutaj coś jeszcze. My mieliśmy przełączyć jednostkę zasilania, nie?
Well, what do we got here?
Czy ty nie patrzysz?
To, nie.
Bo miałeś zombiaka pod nogami.
<laughs>
Gratulacje dla ciebie.
Dziękuję.
Weź.
Miło mi. No, puść mnie.
Widzisz? Puść mnie.
<laughs> Dobra, idę za tobą.
Pilnuj, żeby mi zombiaki nie wlazły tutaj.
Kurde. Nie zdążyłem sobie broni wyjąć. To jest ząbek.
Widzisz? Ty może zauważ, kiedy ja mu go pozbawię głowy.
To ten żyje jeszcze. Gdzie?
Dobra?
Spa spać, kuźwa.
Osłaniaj mnie.
Polzłam będzie dostęp slow-mo.
Chodź, idziemy do auta.
Leci?
Chcesz prowadzić?
Lepiej nie. Co?
Pewnego dnia musisz zrobić na Banoi prawo jazdy.
<laughs>
Chłopie. Pilnuj benzyny.
Że ja stoję, siedzę w środku. Ja nie jestem w stanie tego obrócić kamerą, żeby patrzeć z tyłu.
E, to możesz y, siąść tam z tyłu do niej.
To idę.
Pilnuj, żeby kanister...
No nie chciałem tego brać.
Odłóż to.
No hej!
Siadaj.
Najpierw muszę wejść, a później... No, teraz mogę w końcu. Bo, <laughs> z takimi problemami, ale mogłem przecież. Tylko mnie nie wywal, nie dachuj przy okazji. Jak możesz.
E, jeżeli dachujemy, to wybuchamy. Wiesz o tym.
No to tym bardziej.
Bo to... Bo to jest jednak paliwo. Tak jest bezpieczniej.
<laughs>
Eee,
Nie ufasz mi? Serio?
eee, em,
<laughs> Weź to odłóż.
nie. Wybacz. Muszę mieć jak się stąd wydostać.
Jak ty chcesz tam wyjść? Proszę.
Ten nasz, ten nasz tego to jest komedia po prostu.
<laughs> Jeżeli komuś się podoba, proszę, można zostawić kciuka w górę.
Ten nasz odcinek.
Hurry it up.
Materiał.
These fuckers are starting to stink. Hey, thank you. This should do it. By the way, I'm Mike. I got the bodies piled up outside. Guess we better do this.
Jaka kuźwa poza.
Przykro się na to patrzy, widzowie, bo to jednak taka apokalipsa to jest ludzka tragedia.
Getting better at this.
Dobra. Ja u siebie nagrania kończę.
Ja też za niedługo kończę, tylko kwestia jest taka jeszcze, że... Czekaj.
Some fucking vacation, huh? I can help you out, though. You need a weapon, I'm your guy. Bricks and baseball bats can only take you so far.
To jeszcze tutaj.
Torch 'em. They burn real easy.
Bo jeszcze, widzowie, będziemy nagrywali u Harry'ego Rina i musimy się wyrobić.
Get yourselves a couple of Molotov cocktails, and you can burn up a whole mob of those motherfuckers. You bring me a couple, and I can make you a few cocktails, if you catch my drift.
Tylko jeszcze zbierzemy te. Okej, misja się zbagowała.
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some some pound cake, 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 some cake, cake.